Witam was, kochani. Moim największym świadectwem jest to, że ja mogłam was poznać. Naprawdę. Ja bardzo dziękuję Duchowi Świętemu, że ja tu przyjechałam. To jest naprawdę dla mnie cud. Dla mnie to wcześniej było nierealne. Gdzieś tam środki na pewno, gdzieś ta strefa komfortu, lęki. Pokonałam z dziećmi pięćset kilometrów, żeby do was przyjechać. <laughs> Co było najpiękniejsze, ja w ogóle nie planowałam tu przyjechać. Ja miałam codziennie sny, w których Duch Święty, anioły do mnie mówiły, że mam do was przyjechać i nie przejmować się ani środkami, ani jak tu dotrę. Wszystko będzie w porządku, tylko mam tu przyjechać. I ja tak zrobiłam. Ja pewnego dnia wstałam i ja mówię, że jadę. Mój syn się pyta, ale mamo, gdzie? Ja mówię, pakuj, pakuj plecak, jedziemy. On mówi, zwariowałaś, nie jadę. Pojechał ze mną oczywiście. <laughs> Był tu ze mną na pierwszych spotkaniach i nawet y, uciekał stąd, bo gdzieś tam miał taki problem, że musiał do toalety biegać co po chwili, a dziś jak widzieliście, on tu tańczył i śpiewał dla Pana Boga i szedł do domu i się cieszył. W czym naprawdę ja jestem w szoku. Ja znam tego chłopaka. Zde- zdepresjonowany, smutny, agresywny, gdzieś tam zachowania takie na anty, ale bardzo kochający swojego młodszego brata i pomocny mnie, ale gdzieś tam gdzieś to pękło. On szedł do domu i mówi, że Tomek patrzył się na niego i na niego jakaś moc schodziła. W czym mój Łukasz nigdy w ten sposób nie mówił o tym wszystkim. Ja dotychczas, yy, ja ogólnie yy, poświęcam środki, które mam no, na życie, żeby tutaj dotrzeć i za każdym razem wracam i po prostu wszystko jeszcze więcej tym dzieciom wszystkiego spada. Ostatnio na live'ie, ja, ja mam ogólnie, mój każdy dzień to jest świadectwo. Codziennie u mnie w, w życiu dzieją się cuda. Po pierwsze, po modlitwie Tomka na live'ie Miki zaczął mówić. Ja w ogóle poczekałam, aż wrócą do mnie wszyscy rehabilitanci i zauważyli to, co ja, bo myślałam, że może sobie coś nakręciłam na głowę. Ale codziennie, będąc na rehabilitacji, wracali rehabilitanci, pytali się, co się stało, że dziecko, które wydawało głoski, które wydawało tylko z siebie dźwięki, my od niego jeszcze wymuszaliśmy te głoski i dźwięki, ono samo zaczyna opowiadać i wkręca nas do rozmowy. Ja mówię, halleluja, dziękuję ci, Panie. Ja o tym powiedziałam. Powiedziałam wam też również na live wielokrotnie. Naprawdę. I później ludzie do mnie wracali i się pytali, co się stało, że Miki tak się zmienił. Ja mówię, tam szefu u góry. <laughs> Amen. I te, tak, ja wam powiem to, że największym świadectwem jest, że ja mogę, ja mogę z wami tu być, że ja mogę spędzić z wami ten czas, że ja dostałam tą ulotkę do swojego lepszego życia. A tą ulotką były, wysłała mi Ola, moja siostra, która mi powiedziała w momencie, kiedy miałam najciężej. Już mi się sypało wszystko. Byłam no, w takich Me- mega kłopotach, z których mi się wydawało po ludzku, że ja nie wyjdę. Ona mówi, masz, teraz dowiesz się prawdy. Ja mówię, no kurde, ja do niej poradę, ona mi wysyła nauczania. Ja te nauczania mówię, kurde, i co ja mam z tym zrobić? Ja dostałam jakąś ulotkę, do, do czego? Co ja mam z tym zrobić? Kurde. I napisałam do Asi wstępnie, bo dowiedziałam się, że Asia jest liderem. Ja nie miałam pojęcia, co to znaczy. Robię jakieś nauczania, ktoś mi mówi, że kurde, wszystko, w co wierzyłam, to, to nie była wiara, tylko religia. Kurde, co to jest w ogóle? Asia w ogóle, w ogóle co pamiętam? Pamiętam, czy Asia się zapytała mnie, czy ja jestem nowonarodzona. No ja, ja po nocach maluję ogólnie obrazy, zajmuję się rysowaniem. I, i to była dwunasta w nocy, koło pierwszej, dwunasta pierwsza i Asia do mnie mówi, że nagra mi modlitwę i nowonarodzimy się w Duchu Świętym. Ja tak sobie stanęłam. Stoję w tej kuchni, tak na luzie włączyłam sobie to i tak nagle, fu, mówię, kurczę, ja, bo ja otworzyłam nagranie. I to ja sobie tak podeszłam na luzie i ja kompletnie nie, mia- nie wiedziałam, co to znaczy. Myślałam, że ona mi nagrała jakąś nagrywkę, w której żebym się odczepiła po prostu. <laughs> A Asia mi nagrała modlitwę i ja w pewnym momencie zaczęłam szukać realnie postaci. Czy tu stoi Jezus? Ja, ja w życiu czegoś takiego nie czułam. W życiu. Ostatnio też na live'ie pastor właśnie się pomodlił za mnie. Byłam przed, y, miałam w jednym tygodniu trzy sprawy sądowe. Kurczę, powiem wam szczerze, zbolała i zlękniała, <laughs> przestraszona. I ja wyszłam stamtąd i ja nie wierzę, nie? Ja tam wnioskowałam, w ogóle nie chodzi mi o pieniądze w tych sprawach sądowych, tylko o bezpieczeństwo i zdrowie i dobro moich dzieci. Ja wychodzę, a Mikołaj dostał w ogóle stokroć, sto procent więcej niż ja w ogóle wnioskowałam dla niego. W czym to są środki na aptekę, na dojazdy do lekarzy, w czym ja naprawdę Bogu dziękuję, ja jestem wdzięczna. Mój każdy dzień to jest świadectwo. Asia pewnego razu w nocy, bo ja zajmuję się sama chłopakami, pomodliła się za mnie, Aśka ratuj, Aśka ratuj, to jest koniec, ja muszę, ja potrzebuję twojej pomocy. Mówię, tylko błagam, odczytaj, nie? Mówię, napisałam do niej, że nie mogę chodzić. Ja chodziłam przez około tydzień i to bardzo często mi się zdarzało. Chodziłam w ten sposób, w ten sposób. Nie, nie szło się wyprostować, a ból był tak potworny, że ja nawet nie mogłam w kierunku kolan tak głowy zrobić. I to mi się powtarzało wielokrotnie, wielokrotnie. Asia się za mnie pomodliła wtedy, a ja siedziałam, no bo nie mogłam stać, a ja czułam, jak ktoś po prostu złazi mi z tych pleców i taką moc. Ja wstałam i krzyknęłam alleluja. I od tamtej pory nigdy więcej, nigdy więcej tego nie było. Nigdy. To jest piękne. Chciałam wam naprawdę podziękować i dziękuję Bogu codziennie za to, co dzieje się w moim życiu, bo ja nigdy nie doświadczyłam tyle dobroci. To, to jest piękne. Ja naprawdę nie poznałam tylu ludzi, którzy są uśmiechnięci, którzy z chęcią coś doradzą i nareszcie mogę przebywać, jak do was przyjeżdżam.
To, to jest piękne, że tutaj już mnie nikt nie nazywa wariatem, <laughs> że ja mówię o Bożych prawdach i to nie jest w ogóle z kosmosu. Tam, gdzie ja chodzę, to to jest sekta, wariactwo, nie? Ja mówię, alleluja, jak ktoś tak mówi, bo ja już się tym nie przejmuję. <laughs> Chciałam wam podziękować i powiedzieć, że naprawdę Duch Święty to realna postać i ja go poznaję. On do mnie mówi w snach, że ja bym tu, że ja mam tu przyjeżdżać, że on mi wszystko zapewni. Tyle razy mnie podniósł. Co ostatnie powiem, żeby już nie zajmować więcej czasu. Miałam pewnego razu taki sen, byłam tak mocno yy, yy, zdołowana oczywiście, <laughs> co Asia mi tłumaczyła, że bez względu na okoliczności. Miałam taki sen właśnie, że jestem bardzo zdołowana i w ogóle nie miałam za co wrócić od rodziców do Gorzowa. W czym już chciałam pojechać, bo tam mama chodzi wokół taty. I śniło mi się, że anioł stoi do mnie, ja stoję z dziećmi pod takim drzewem i on do mnie mówi, sprawdź konto. Daria, naprawdę sprawdź konto. Ja mówię, ale przecież to nie jest czas, w którym mają mi w ogóle przyjść pieniądze. Naprawdę, zaufaj mi, sprawdź konto. Ja się budzę rano, no kurczę, i zapomniałam o tym. Na, naprawdę zapomniałam o tym. I mówię, kurczę, dochodzi już popołudnie, zbliża się live. Mówię, usiądę sobie przed telefonem, bo wtedy to mnie ciągnie, bo już znam te godziny. Ja sprawdzam konto, tam jest dziewięćset złotych, nie? Ludzie, ja, ja naprawdę byłam w szoku, w czym ja bardzo się bałam. Ja bardzo byłam przestraszona i yy, do tej pory codziennie śniło mi się, jak anioł bądź głos, który do mnie mówi, nie bój się, bo ja się wami zaopiekowałem. Nie bój się, mamo Mikołaja, bo ja się wami opiekuję. I ty, Mikołaju, bo ja się wami zaopiekowałem. Wielokrotnie śniło mi się to uwielbienie, śniły mi się sceny, nawet Dorotka się za mnie modliła. To zanim tu przyjechałam, to śniło mi się, że Pan Jezus przyszedł do mnie i mówi, że to, co go poprosiłam, to teraz On mnie uwolni. I ja leżąc na podłodze właśnie też mi dotknął szyi, a później mnie podniósł i wy byliście. I, i było wiele też innych ludzi z mojego środowiska i, i powiedział do mnie, że już nigdy nikomu nie pozwoli na mnie spojrzeć tak jak przedtem i żebym się nie bała. I to już jest po wszystkim. I ja przyjechałam i Dorotka zrobiła identycznie to wszystko tak, jak zrobił Pan Jezus, czym ja nic jej wcześniej nie mówiłam. Dziękuję wam.
Zobacz, kim jesteśmy: w w w kropka potęga nieba kropka org. Czym jest nabożeństwo, misja, kiedy odbywają się spotkania, adres, wyznanie naszej wiary, grupy domowe, zespół, wsparcie, cała misja Kościoła, wydarzenia, wszystko w jednym miejscu. w w w kropka potęga nieba kropka org.